Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jest Tłusty Czwartek i ja stwierdziłam, że zrobię dla teściów faworki, bo wydaje mi się, że nigdy ich wcześniej nie próbowali. Kiedyś jak byliśmy w Indiach, to piekłam dla nich pączki, takie malutkie pączusie i bardzo im smakowały, więc stwierdziłam, że tym razem zamiast pączków będą faworki. U mnie też oczywiście standardowo tutaj koło okna w słoneczku wygrzewa się zakwas na chleb, więc wydaje mi się, że może ukręcę jakiś chlebek jeszcze dzisiaj wieczorem i jutro rano będzie świeżutki chlebek na śniadanie, ale to nie wszystko. Zobaczcie też, jak pięknie rosną u mnie kwiaty. Ja w ogóle, może to jest śmieszne, ale ja rozmawiam z kwiatami. Muszę też im kupić jakieś ładniejsze doniczki, bo na chwilę obecną nie mają żadnej doniczki, tylko są w misce, z której piją wodę. Tutaj też pięknie kwitnie róża. Zobaczcie, jedna tutaj się schowała w środku. No pięknie. Muszę też dokupić jakieś fajne, ceramiczne doniczki, ale koniecznie z podstawkami, żeby mogły sobie same dozować ilość wody. Wiecie co? Kiedyś chyba nie wierzyłam w takie rzeczy, ale teraz naprawdę dużo rozmawiam ze swoimi roślinkami i widzę różnicę. Naprawdę pięknie rosną. Mam nadzieję, że będą nadal tak rosły, bo planuję kupić ich więcej. Moje nowe hobby to jest wstawanie rano i sprawdzanie, czy rosną już jakieś nowe kwiatuszki. Naszykowałam już sobie składniki, więc zaraz będę je odmierzać, więc e, zobaczcie, co potrzebuję. Mąka i zrobię taką mniejszą porcję, więc e, mąki może jedną szklankę, dwa żółtka, jakieś dwie, trzy łyżki e, śmietany, taką niecałą łyżkę cukru pudru, szczypta soli i tyle. Ciasto na faworki zawsze ugniatałam ręcznie, ale dzisiaj stwierdziłam, że, że mi się trochę nie chce i spróbuję właśnie zrobić ją robotem. I zobaczę, czy zda to egzamin, czy się dobrze, wiecie, wymiesza, ugniecie, napowietrzy, więc jestem bardzo ciekawa, co wyjdzie właśnie z takiej metody, czy jednak taka tradycyjna metoda jest lepsza. Więc e, sprawdzę to dzisiaj i, i się okaże, czy, czy warto robić tak i sobie, wiecie, trochę ulżyć i pomóc w kuchni, czy jednak ta taka tradycyjna metoda to jest to, jest to i ten smak jest o wiele lepszy. Teraz trochę cukru pudru, no i oczywiście śmietana. Dodam jakieś trzy łyżki. No i oczywiście na koniec jeszcze szczypta soli. Tu zostały mi żółtka. Jeszcze nie wiem, co z nich zrobię, ale no, do czegoś się na pewno przydadzą. Robię taką mniejszą porcję, więc tak mi się wydaje, że z tych proporcji, które ze sobą łączę, powinno wyjść jakieś może dwadzieścia trzydzieści faworków. Też w zależności jakiej wielkości uda mi się zrobić te faworki, więc akurat to wyjdzie w praniu, więc zobaczymy, ile wyjdzie tych kawałków. Ale stwierdziłam, że nie będę robić więcej, bo to o to chodzi tylko, żeby sobie spróbować i wiecie, przekąsić, bo mi się wydaje, że najlepsze faworki są takie od razu po upieczeniu.
Mam już pomocnika.
Jestem Bebuś.
<laughs>
<laughs> Bardzo dobry t-shirt, no?
Zobaczcie, jaką Bejbuś ma koszulkę. Mega. Tutaj ja e, otwieram ogórki. E, tutaj z święta Holi, święto kolorów.
Holi.
To byliśmy akurat tutaj w Indiach. I tego w ogóle nie widać na tym zdjęciu, ale ja tutaj byłam chora. I was sick then.
No, I, I remember, yeah.
<laughs> No, a tutaj chyba z jakiegoś TikToka ujęcie, nie? Dobrze, Bejbuś, zaczynamy tutaj.
No. Should I eat?
Ciasto. Nie, nie, nie.
Hmm?
Ciasto y, wyszło, no, zobaczcie, jakie mięciutkie, więc fajnie wyszło nawet w tym, w maszynie.
A, faworki, no? Mm, mm, mm. Bardzo softki.
<laughs> Dobra, kto wałkuje?
I have to do it?
No, no.
Serio? Okay, no problem.
Ale poczekaj, czekaj, czekaj.
Now give me some flour, yeah.
Najpierw trosz, trochę mąki.
No problem, no problem. You tell me and I do.
Muszę w ogóle sobie stolnicę kupić.
No, no problem, no problem, no.
Proszę, bejbuś.
No, Jenks.
Dobra.
Jestem faworki maker. Jestem polski faworki maker.
W drugą stronę teraz.
Babu, relax huye, relax huye. I know how to make faworki.
E, dobrze ci idzie.
Bardzo dobra faworki. Making, gotujemy. Mm-hmm.
Ostatni raz chyba robiliśmy faworki w Anglii. Nie? Jak mieszkaliśmy w Londynie.
Yeah, I think one time we made it in England.
No.
Mm.
A w tamtym roku? Nie, nie w tamtym roku. Dwa lata temu robiliśmy pączki w Indiach. Dwa lata temu?
I think more, like trzy lata.
Trzy lata. No, może i trzy lata.
Mm-hmm. Trzy lata. Mm.
To takie mini pączki.
No. Zieno, zieno.
No, pokaż, bejbuś. O, wydaje mi się, że super, no. O, cieniutkie, cieniutkie. No.
Professional polski tłuszczyk czwartek maker. No, faworki maker.
Mhm.
Zapraszam. Przepraszam, yes.
Nie, zapraszam.
O, zapraszam?
<laughs> This time zapraszam.
O. Sorki.
Delikatnie, żeby blatu nie porysować.
I think you might scratch the surface, no?
Nie, nie, nie. Ja robię to bardzo delikatnie, dlatego ja to kroję, a nie ty.
Hmm. If I will do this bardzo delikatnie, you will abuse me.
Dokładnie.
No.
Dlatego ja to robię, ale muszę kupić stolnicę, to wtedy nie będzie takich problemów. Meru pokazuje teściowej, jak zrobić faworki.
And just like एक inside ऐसे और ऐसे करके ऊपर से बाहर निकाल के इसको ऐसे कर्ल करना है, है ना ऐसे।
Okay. <laughs> It's very tough.
No, no, it's not tough, yaar. Look, you try now this one, yeah. इस पे try कर। Right.
I have to do this.
हाँ, like that. उसको पूरा बाहर निकालना है फुली ना।
Inside, yes.
Oh.
हाँ, और ऊपर टॉप पे ले जा।
Then?
हाँ, ओ
Oh.
O, bardzo ładnie.
no dobra, no? No dobra.
No, no, bardzo ładnie. <laughs>
This is nice. हाँ, ऐसे करना है।
Zobaczcie, ile nam wyszło tych faworków. Wydaje mi się, że dosyć sporo.
No, bardzo dobra.
Wystarczy nam na pewno, więc cieszę się, że nie użyłam większej ilości składników.
Żono, pięknie.
O!
O, wow.
To już nawet gotowe.
Mamo, bardzo dobra.
Oh,
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mamo, bardzo pięknie. Ale fajna, mamo.
O.
<laughs> To too much oli. Ale fajna, mamo, bardzo dobra. Dzień dobry, guys. Uh, jestem Meru. I will be putting faworki. Uh, wow. No, bardzo fajne, no. Wow, wow. O matko.
Szybko rośnie, no.
Look at that.
Bardzo szybko rośnie.
Mm, no dobra, no.
O, zobacz, jakie bąbelki się robią.
Oh yeah.
No, słyszałam, że jak się robią takie bąbelki, to znaczy, że jest wszystko dobrze. Czyli nam ładnie ciasto się zrobiło.
No dobra. No dobra. Dobra, dobra, dobra. I like it, I like it, I like it.
Zobaczcie, ktoś tu już podkrada.
I think I ate too much faworki.
Ale ostatnie dwa <laughs> pieczemy i koniec.
I think I ate too much faworki already.
Tak, tak. Było dużo więcej i przy co chwilę przychodzi i tylko próbuje, próbuje.
Hmm. I didn't eat that much, Babush. Don't be like that. Like maybe ocean, not more than ocean. Ooh la la.
I jak? Wyszło sporo, nie? Posypię teraz y, cukrem pudrem. O, tu wielki kawałek.
Oh, oh, so it looks very good. Bardzo piękne.
Czekaj. O.
<laughs> No, that looks very good, Jana. Bardzo dobra.
Tak?
No. Am I allowed to have more?
No możesz, przecież to dla wszystkich upiekłam, więc możesz jeść więcej.
No dobra. No, okej.
Tłusty czwartek na tym polega, żeby wszystko zjeść.
No, no dobra. Próbuj, mamo, próbuj.
Mm.
Dobra?
Dobra.
No?
Mm, bardzo dobra.
Próbuj, tatuś. Próbuj, próbuj. No. Dobra?
Wow. Very tasty, very tasty. Dobra.
Dobra?
Dobra.
Oh.
Smakuje wszystkim?
No.
Smakuje, bejbuś? No.
You know one more thing we can do with this?
Herbatka.
No, no, herbatka, tak. Have you ever tried, maybe we can make a sugar syrup and just dip them a little bit in sugar syrup.
No.
They'll be very nice, trust me.
Mm.
Because the sugar on top gives a very good flavor.
No, będzie bardziej jak e, jalebi.
No, no, no.
Indyjskie, no.
Um, different. It's different than jalebi, but we have something called as gujia. And gujia also has like...
Mm. Ale to wtedy będzie bardzo słodkie. Zobaczcie, ile zostało po faworkach. <laughs> Nic. Poszły szybciej niż myślałam, naprawdę. Bejbuś?
I think I ate too much.
No wiem, chwilę mnie nie było, wracam, nie ma faworków.
Too, too, too much. Okay, too much. Is there more?
Nie, ale możemy zrobić więcej, szybko się je robi.
Should we make one?
No.
No dobra.
<laughs> Kochani, żarty żartami, więcej faworków już dzisiaj e, <laughs> nie robimy, ale może zrobimy je znów niedługo, bo naprawdę robi się je bardzo szybko. I ja w ogóle bardzo się cieszę, że teściom tak bardzo smakowały. Zrobiliśmy później herbatkę i to była taka idealna przekąska właśnie do herbaty, więc bardzo się cieszę, że te nasze polskie, tradycyjne smaki e, też im właśnie smakują i bardzo mnie to po prostu cieszy. Więc kochani, na dzisiaj to już wszystko. Ja się z Wami żegnam i żegna się też pan Bibusio. Bibuśko.
No, dziękuję bardzo. Wishing everybody uh, just happy birthday. No, nobody.
Tłusty czwartek.
Tłusty czwartek. It's like
Tak.
Wesołego tłustego czwartku i dajcie znać w komentarzach, ile faworków albo pączków udało Wam się dzisiaj zjeść. Buziaki, pa pa!